Poznaliśmy listę zmian, których Vince McMahon dokonał przed ostatnim odcinkiem Raw i wiemy, że nie wszyscy są zadowoleni. Gwiazda Smackdown potwierdza swoją kontuzję, A E W kończy żywot jednej z tygodniówek, gwiazda N X T kontuzjowana podczas ostatniego show i W W E rozmawia na temat poważnej zmiany w budowaniu gal Premium Live Event. Lista zmian, jakich dokonał Vince McMahon podczas Raw. Chwilę przed ostatnim odcinkiem Monday Night Raw dostaliśmy nie tylko informację o pojawieniu się C M Punka na zapleczu, ale również o tym, że Vince McMahon przejrzał skrypt na nadchodzące show i wprowadził kilka zmian. To oczywiście nie napawało optymizmem, jednak w ostatecznym rozrachunku gala została pozytywnie odebrana i to się liczy. Jednak okazuje się, że niektóre zmiany nie przypadły wszystkim do gustu i czas sobie o nich trochę powiedzieć. Jak poinformowało Fightful Select, subskrypcja wymagana, Vince usunął z karty gali pojedynek Piper Niven kontra Candice LeRae. Dodatkowo segment tej dwójki z Trish Stratus na zapleczu został zmieniony w monolog i krótkie promo wideo samej Trish. Fightful dodało, że w ostatnich tygodniach wiele kobiet na zapleczu, w tym wysoko postawionych, głośno mówi o tym, że to właśnie płci pięknej segmenty i walki są ucinane, często na rzecz walk, które na show nic nie wnoszą. Dodatkowo walka Street Profits kontra Cedric Alexander i Shelton Benjamin została dodana w miejscu walki kobiet i nie była wstępnie planowana przez Huntera. Walka Mustafa Ali kontra Chad Gable została mocno skrócona przez Vince'a, pomimo tego, że jej początkowo jakaś długo nie była. Jednak nadal, jeśli dodać tutaj trochę jakoś tak dwie trzy minuty, wyszłoby znacznie lepiej. Dodatkowo niesprecyzowane walki zostały również skrócone o kilka minut w całości, jak i potencjalni zwycięzcy przetasowani. O jakich walkach mowa i o których zwycięzcach dokładnie nie wiadomo. I na koniec kolejny segment kobiet z udziałem Adama Pearce'a na zapleczu został usunięty ze skryptu. Ostatecznie, jak już wspomniałem, show nie wypadło tak źle, jednak jak widać Hunter miał zamiar dać więcej czasu dywizji kobiet, która tego panicznie wraz z dobrym bookingiem potrzebuje. Plus zdjęcie kilka minut ze starcia Mustafy i Chada prawdopodobnie zabiło tę walkę. Jak widać, Vince dalej planuje ingerować w to, jak tygodniówki będą wyglądały, pomimo zapewnień, że będzie tylko nadzorował największe decyzje związane z największymi storyline'ami. To nie wróży nic dobrego, ponieważ to również oznacza brak stuprocentowej kontroli przez Huntera i zmiany, które mogą niektóre storyline po prostu zabić nawet jedną tygodniówką. Jedną zmianą przez Vince'a. Niestety, ale do takich realiów przyzwyczaić się musimy i czasami obejdzie się bez większego dymu, a czasami możemy dostać powtórkę z Raw po WrestleMania. A prawda jest taka, że tego nie chce absolutnie nikt. A po więcej najnowszych newsów ze świata wrestlingu i wielu innych filmów serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Was to zupełnie nic nie kosztuje, to tylko jeden przycisk, a dla mnie jest to naprawdę olbrzymia motywacja. Dziękuję wam bardzo. Gwiazda Smackdown potwierdza kontuzję. Kontuzje to nic nowego w świecie wrestlingu i dziś powiemy sobie niestety o aż dwóch. Zaczynając od głównego rosteru, to mamy oficjalne potwierdzenie doniesień o kontuzji jednej z czołowych gwiazd SmackDown. Osoby, które były obecne podczas live eventów w ostatni weekend, zauważyły, że reklamowana walka Ricochet i Braun Strowman kontra Viking Raiders została zamieniona na Ricochet kontra Ivar i drugiego dnia Ricochet kontra Eric. Okazuje się, że Braun Strowman podczas swojej ostatniej walki na SmackDown, on i Ricochet kontra Viking Raiders doznał wstrząsu mózgu. Dlatego został wycofany z live eventów i dlatego jego walka została zmieniona na solowe starcie Ricocheta. Długo na wypowiedź samego zawodnika czekać nie musieliśmy, ponieważ Braun na Twitterze podziękował za wsparcie i bardzo wiele miłych słów w jego stronę. Dodał, że podejmuje wszystkie odpowiednie kroki, aby zapewnić sobie i innym bezpieczeństwo i postara się wrócić do pełni zdrowia. Na dany moment nie wiemy, jak poważna jest jego kontuzja, ponieważ wstrząsy mózgu równe sobie nie są i najlepszymi ostatnio przykładami są Daniel Bryan, znany w A E W teraz jako Bryan Danielson, czy Adam Cole, który doznał dwa wstrząsy blisko siebie i pauzował naprawdę długi czas. Nam nie pozostaje nic innego, jak życzyć Strowmanowi szybkiego powrotu do zdrowia, ponieważ kto wie, co federacja szykuje mu po nadchodzącym drafcie. Gwiazda N X T kontuzjowana? I niestety przechodzimy do drugiej kontuzji, która miała miejsce podczas ostatniego odcinka N X T o nazwie Spring Breaking. W main evencie show byliśmy świadkami obrony tytułu mistrzowskiego kobiet przez Indi w walce z Roxanne Perez i Tiffany Stratton. I choć Indi ostatecznie udało się obronić swoje złoto, to nie obeszło się bez momentu, w którym to mistrzyni prawdopodobnie doznała kontuzji. Podczas jednej z akcji, gdzie to Roxanne i Indi stały poza ringiem i Tiffany wykonała dive, Indi bardzo źle przyjęła lecącą pretendentkę i cały jej ciężar ciała spadł na bardzo źle ułożone kolano i kostkę Indi. Całość wyglądała naprawdę paskudnie i widać, że Indi natychmiastowo łapie się za kostkę. Chwilę później pretendentki wróciły do ringu, jednak wypełniona arena zainteresowała była czymś zupełnie innym. W tym czasie jeden z coachy wyszedł do Indi i pomógł jej wrócić na zaplecze. Oczywiście po jakimś czasie do walki ona wróciła, aby przypiąć Roxanne i obronić tytuł mistrzowski. Na dany moment nie wiadomo co i jak, jednak wiele gwiazd N X T napisało na Twitterze, że Indi jest Terminatorem, co oznacza, że kontuzja jest chyba prawdziwa. I tylko nie wiemy, jak w sumie poważna ona jest. Równie dobrze może to być pauza na tydzień czy dwa, jednak równie dobrze może to być coś poważniejszego, czego oczywiście nikomu nie życzymy. Przekonamy się co i jak zapewne na przyszłotygodniowym odcinku N X T i miejmy nadzieję, że Indi nic poważnego się nie stało. A fakt, że pomimo kontuzji wróciła do walki i była w stanie ją skończyć jako mistrzyni, zasługuje na naprawdę wielki szacunek. A E W kończy żywot jednej z tygodniówek? Wszyscy zastanawiamy się, co w przyszłości All Elite Wrestling planuje z nową, trzecią główną tygodniówką, prawdopodobnie o nazwie Collision, jednak za plecami dzieje się coś ciekawego. A E W prócz Dynamite i Rampage ma również tygodniówki emitowane na YouTube, jak Dark i Dark Elevation. I wygląda na to, że jedna z nich właśnie kończy swój żywot. Trzeba dodać, że A E W oficjalnie nic nie ogłosiło jeszcze w tej sprawie, jednak mamy dowody na to, że show, które pokazuje walki mniej znanych gwiazd bądź lokalnych talentów, dobiegło końca. Po pierwsze, odcinek z tego tygodnia nazywa się Best of Elevation i możemy obejrzeć tam kilka najciekawszych walk od czasu startu programu. I choć nie ma mowy tam o zakończeniu Elevation, to wstęp, gdzie Tony Schiavone i Excalibur mówi o przeszłości tej tygodniówki, jest dość jednoznaczny. Jednak największy dowód w tej sprawie leży w FITE T V, gdzie to w opisie możemy zobaczyć napis nie przegap specjalnej i ostatniej edycji Elevation. Trzeba przyznać, że A E W ma teraz tak wiele rzeczy i jeszcze jedną w drodze, że nawet sporo osób nie wiedziało, gdzie Dark i Elevation są transmitowane. Choć szkoda, że zabierze to czas mniej znanym gwiazdom, to niestety większe znaczenie to show tak naprawdę nie miało. I widać, że A E W szykuje się do przełożenia siły roboczej na nowe show, które możliwe, że wystartuje już niedługo i będzie transmitowane w soboty wieczorem. Poważne zmiany w budowie gal pay-per-view od W W E? Zbliżamy się wielkimi krokami do draftu, który według słów Triple H'a rzeczywiście zmieni oblicze W W E. Prócz wprowadzenia nowego tytułu mistrzowskiego świata wagi ciężkiej, wygląda na to, że dostaniemy ponownie bardzo twardy podział na brandy. Dwa rostery, dwa brandy i koniec ze skokami zawodników pomiędzy Raw a SmackDown. W takim razie powstaje pytanie, co się stanie z galami Premium Live Event? Czy dalej będą takie same, czy może W W E coś dla nich szykuje? Wiele się dyskutowało o tym, czy nie wrócą oni do oferty rzeczywiście pay-per-view, czyli płatność za każde show po tym, jak Endeavor kupiło W W E. Na dany moment nic o tym nie wiemy, jednak jak podaje W R K D Wrestling, czyli insider, który ostatnio podaje mocno sprawdzające się informacje, W W E wewnętrznie rozmawia na temat ponownego podziału gal pay-per-view na rostery. W dwa tysiące osiemnastym roku federacja zakończyła tego typu podział i gale zawierały w sobie walki i z Raw, i SmackDown. Jednak teraz przynajmniej rozmowy o przywróceniu tego formatu wróciły. Skoro mamy dostać bardzo twardy podział na brandy, to kto wie, czy i gale Premium Live Event nie dostaną takiego samego podziału. Oczywiście nic nie przeszkadza, aby walki z Raw i SmackDown odbywały się na jednym show, jednak podział pozwoliłby W W E zrobić tych gal więcej. Jednak jak dobrze wiemy sprzed kilku lat, jakość również byłaby czymś niestabilnym. Zaznaczę, że na dany moment są to tylko wstępne rozmowy i nic potwierdzonego, jednak ciekawe, że znowu o tym rozmawiają po tym, jak mówiło się, że W W E było niezadowolone, jak ostatnim razem to wyglądało. Śmiało jednak można powiedzieć, że następne miesiące będą naprawdę ciekawe dla W W E. Nowy tytuł mistrzowski, nowy draft i możliwość zmiany w rozpisce gal pay-per-view. Zobaczymy, czy to nie za dużo na raz i czy W W E będzie mogło opanować nie tylko nasz hype, ale również sam produkt, aby był on cały czas dobrej jakości. A według Was Vince będzie dalej ingerował we wszystko, co związane z W W E, czy może niedługo jednak odda władzę w ręce Huntera? No i jaki format gal pay-per-view wolicie? Wspólne dla obu brandów, czy może jednak oddzielne? Piszcie śmiało w komentarzach poniżej, jestem niezmiernie ciekaw waszej opinii na ten temat. A jeśli wam się ten film spodobał, to serdecznie zapraszam do zostawiania łapki w górę i komentarzy dla zasięgów. To naprawdę pomaga mi rozwijać ten kanał. A jeśli o tym mowa, to jak zawsze chciałbym serdecznie podziękować wszystkim wspierającym mój kanał za dalszą pomoc w rozwijaniu tego projektu. Jestem wam naprawdę wielce wdzięczny. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.